Jakiś czas temu zadzwoniła do mnie Marta Lach i powiedziała: Adam, jest taka bardzo fajna impreza dla amatorów w moim terenie. Nazywa się Rura na Kocierz. Bardzo mi się ta nazwa spodobała. I dziś moim gościem jest Krzysztof Żebro, organizator tej imprezy. Witam Cię serdecznie.
Witam, cześć, witam Was wszystkich.
Co to jest ta Rura na Kocierz?
Rura na Kocierz. Ciekawa, ciekawa, ciekawa nazwa, jak sam wspomniałeś. Zresztą wymyślona przez jednego z naszych kolarzy z naszego teamu. To jest wyścig, mamy nadzieję w tym roku najlepszy amatorski wyścig w Polsce, który swój początek miał w 2021 roku. Wtedy padł taki pomysł w naszym gronie właśnie naszego teamu kolarskiego, że może zrobilibyśmy własny wyścig na terenie Beskidu Małego, bo na tym terenie był deficyt takich imprez. I stwierdziliśmy, że na początek generalnie stać nas na to, stać nas organizacyjnie na to, żeby zrobić ten wyścig w formie jazdy indywidualnej na czas. Co prawda termin był już dosyć taki, nazwijmy to późny, bo to już było zakończenie sezonu, bo ustaliliśmy ten termin na październik, ale wiedzieliśmy, że potrzebujemy też takiego mocnego partnera, który pomoże nam rozpromować tą imprezę i tym partnerem okazał się hotel Kocierz, który na szczycie Przełęczy Kocierskiej była meta jakby tego wyścigu, więc automatycznie to się wiązało z tym, że hotel gdzieś tam przewijał się w tle jako możliwy potencjalny organizator też, współorganizator tej imprezy i tak się też stało. Porozumiałem się z hotelem i stwierdziliśmy, no to dobra, no to robimy to, kurczę, zrobimy tą imprezę, zobaczymy, co z tego będzie. Tym bardziej, że tak jak mówię, w tym terenie naszym Beskidu jednak tych imprez kolarskich jest zdecydowanie za mało.
A teren piękny.
A teren piękny, zdecydowanie tak. No więc przyszedł dzień wyścigu, październik. Pogoda udała się znakomicie. Okazało się, że to był strzał w dziesiątkę. Na liście startowej 123 nazwiska i to najlepsze nazwiska amatorskie w Polsce tak naprawdę i w kategorii kobiet, i w kategorii mężczyzn.
No nie spodziewaliśmy się tego w ogóle, tak naprawdę mieliśmy jeszcze ostatniego dnia telefony, czy mogą się dopisać ludzie i tak dalej. My nie byliśmy po prostu na to już przygotowani i musieliśmy też odmawiać ludziom. Więc udało się, opinie świetne, czasówka bardzo wymagająca, bardzo techniczna.
Jaki dystans?
To było 13 km i 550 metrów przewyższenia, bo robiliśmy dwie przełęcze. Targanicką, która wiodła tutaj z Porąbki. No to ta przełęcz, umówmy się, pierwsze 4 km, takie średnie nachylenie 2-3% na wymęczenie, później ściana, ostatnie 500 metrów to takie 13%, zjazd i Przełęcz Kocierska od razu, więc na tym zjeździe, a zjazd był taki powiedzmy półtora minutowy, więc też nie za bardzo można było odpocząć. No i 3,5 km podjazdu pod Kocierz o średnim nachyleniu 8%, więc naprawdę ciężka czasówka. Tak jak mówię, 123 osoby, wszyscy na górze, takie święto kolarskie w tym Beskidzie. Jak pamiętam, że jak zamykałem wyścig, jak przyjechałem za ostatnim kolarzem, to aż się serce radowało, jak zobaczyłem tych wszystkich ludzi tam na górze, którzy byli tak zadowoleni w ogóle z tego wyścigu. Nawet padły takie opinie, że to był w ogóle najlepszy wyścig w ich życiu, więc no byliśmy bardzo zadowoleni. Oczywiście nie udało, to nie jest tak, że ja to zrobiłem sam, bo to zrobiłem przy pomocy świetnego teamu, który mam, świetnych ludzi z pasją, bo jakby w naszym założeniu było to, że chcemy zorganizować taki wyścig, w jakim sami chcielibyśmy wziąć udział. No więc kolarze dla kolarzy. No i
A braliście sami udział, czy nie?
nie, no nie było, <laughs> nie było szans, nie było szans.
Nie. Zajęci byliście pracami organizacyjnymi.
Więc jakby tyle historii, natomiast no, postanowiliśmy pójść o krok dalej i stworzyć dwudniową imprezę, która właśnie odbędzie się 9 i 10 kwietnia. Start wspólny, bardzo wymagająca pętla, na której znajdziemy dwie, w zasadzie to trzy premie górskie, które będą pokonywane przez dystans fun, czyli ten taki powiedzmy dla ludzi, którzy nie chcą za bardzo szarżować <laughs> i którzy gdzieś tam jeszcze nie są przygotowani może na pełny dystans, a oni pokonają je dwa razy. Natomiast dystans pro będzie pokonywał 4 razy tą pętlę wyścigową.
Czyli ile to jest kilometrów? Jakie przewyższenia?
No odpowiednio 55 i około 1200 i 103 km i 2450 gdzieś mniej więcej. Więc no jest to jechać, tym bardziej, że teren, tak jak mówię, jest ciężki, bo sam dobrze wiesz, że przewyższenia nie do końca zawsze mówią nam o trudności, o skali trudności trasy, prawda?
No to już jest co jechać. Tak.
No a tutaj mamy trasę poprowadzoną w ten sposób, że Start ostry jest od razu na podjeździe, takiej ścianie mocnej, która będzie jej średni grade oscyluje o granicy 11-12%. Później wjeżdżamy w taki sektor, my to nazwaliśmy, słuchaj, sektorem takim, tam będzie premia makaronów czanieckich, belgijski makaron czaniecki, ponieważ ona jest odsłonięta na wiatr, jest między polami, więc jakby do złudzenia przypomina belgijskie klasyki. Więc mamy podjazd, podjazd, wjeżdżamy na sektor, w którym na pewno będzie wiało z boku, mogą się tworzyć ranty i tam też jest kręto technicznie, tam jest cały czas start, stop, start, stop. Wjeżdżamy znowu na kolejną premię, znowu jest górka i to będzie premia właśnie firmy Ceratizit, premia też Marty Lach, która pamiętam jak dziś, jak objeżdżaliśmy razem trasę, powiedziała: stary, tutaj się będzie działo, tutaj musi być moja premia, mówi, to jest rewelacyjny odcinek i faktycznie on jest usytuowany zaraz przed finałowym podjazdem pod Kocierz, więc to jest taka hopka, gdzie tam można odskoczyć, jak ktoś jeszcze będzie miał mocne nogi, może pokusić się o ucieczkę. No więc tak jak mówię, trasa bardzo kręta, bardzo techniczna, taka wymagająca. No i to jest pierwszy dzień tak naprawdę, nie? No a drugi dzień czasówka.
Mhm. Taka sama jak w roku ubiegłym?
Nie, właśnie nie.
Inna.
Postanowiliśmy razem z hotelem, z władzami hotelu, że w tym roku, skoro wjeżdżamy na Kocierz od tej strony właśnie, powiedzmy od Andrychowa, czyli od tej takiej prawilnej, to w drugi dzień pokażmy też drugą stronę, drugi podjazd od drugiej strony. No to dobrze, no to skoro będziemy pokazywać podjazd od drugiej strony, no to już zróbmy to porządnie i zróbmy to ulicą Widokową, czyli tą najcięższą możliwą drogą do wjechania. Dla tych, którzy jeszcze nie wiedzą, no to ulica Widokowa po pierwsze była wykorzystywana na Tour de Pologne już, a po drugie, pamiętam jak dziś tutaj, jak Piotrek Wadecki przejeżdżając samochodem, staliśmy z boku jako kibice, mówi, no słuchajcie, bardziej stromego odcinka to się chyba nie dało już tutaj wymyśleć, nie? Więc jakby faktycznie jest to jedna z najstromszych asfaltowych dróg w Polsce. No więc będziemy wjeżdżać, wystartujemy z gminy Łękawica i znowu 2-3% przez parę kilometrów, taki teren na wymęczenie, no i później ściana na Widokową, która ma 800 bodajże 50 metrów, a robi się tam prawie 200 metrów wzniosu, więc no bardzo ciężka, wąska uliczka, na której też nie są płyty betonowe, trzeba uważać. No myślę, że Nie jeden tam zostanie pokonany przez tą ściankę.
Z jednej strony zachęcasz, a z drugiej strony straszysz, bo <laughs> to wszystko brzmi tak, że to rzeczywiście dla twardzieli.
Tak. Tak, natomiast myślę, że z drugiej strony jest to też pewien sposób na przełamanie swoich jakichś takich różnych, nazwijmy to, niemocy pod górę, albo gdzieś tam też wydaje mi się, że wielu ludzi przyjedzie i jakby słysząc o tej widokowej cały czas, że jaka ona to nie jest straszna, będzie chciała sama to sprawdzić po prostu, no nie? Czy taka jest, czy tak faktycznie jest, nie?
No miejmy nadzieję. Zobaczmy, czy to jest tak, że klasyfikacja jest łączna tych dwóch dni, czy można wystartować na przykład albo jednego dnia, albo drugiego dnia, jak to wymyśliliście?
Wymyśliliśmy to w ten sposób, że można wystartować i na dystansie fun osobno, i na dystansie pro osobno. W tym starcie pierwszego dnia, podczas pierwszego etapu. Można wystartować w samej czasówce podczas drugiego dnia, natomiast jest też prowadzona właśnie klasyfikacja generalna i tutaj no nie ukrywamy, że na tym najbardziej nam zależało, żeby jak najwięcej uczestników się zapisało na tą klasyfikację generalną, więc jakby ona będzie też najbardziej sowicie nagradzana, może w ten sposób, nie? Jednak ta wygranie tej klasyfikacji generalnej wiąże się naprawdę z fajnymi nagrodami i rzeczowymi, i pieniężnymi.
Powiedz mi jedną rzecz, bo zorganizowaliście pierwszą edycję tej imprezy w zasadzie jeszcze w czasach pandemii, czyli w trudnych czasach. No po tym takim roku, gdzie właściwie nic nie można było organizować, później zorganizowaliście.
Tak.
Pewnie myśleliście, że ta edycja będzie zupełnie inna, w innych warunkach. Znów mamy trudny czas. Mamy czas wojny, mamy czas, w którym ty też bardzo się angażujesz, z tego co wiem, w pomoc uchodźcom z Ukrainy.
Mhm.
Jak to można pogodzić? Jak daliście radę to pogodzić?
No i znowu tutaj...
Wiem, że miałeś nawet wątpliwości, czy w ogóle warto w tej sytuacji.
Tak. Myślę, że tak. Tak jak mówisz, no, nie jest to łatwa sprawa, nie jest to łatwy temat w obecnym czasie. Nie ukrywam, że od momentu, kiedy wybuchł ten konflikt zbrojny, nazwijmy to rzeczy po imieniu wojna na Ukrainie, no wszystko troszeczkę zaczęło się obracać przeciwko nam. Znaczy to są normalne rzeczy. No po prostu generalnie pewne rzeczy zaczęły się już nie układać tak, jak powinny. Natomiast, no i były te wątpliwości, o których mówisz. Czy to faktycznie robić, czy nie robić, czy to się uda. Natomiast stwierdziliśmy, zapytaliśmy też kilku takich uczestników z różnych części może Polski, nazwijmy to, Co oni o tym sądzą? Zawsze odpowiedzi były te same. Słuchajcie, nawet nie myślcie o tym, żeby tego nie organizować. Po prostu dajcie nam chwilę normalności. Dajcie nam chwilę odpoczynku, dajcie nam trochę wytchnienia, trochę normalności w tych nienormalnych czasach. Więc jakby, no jak dostaliśmy takie odpowiedzi, no to wszystkie wątpliwości zostały dla nas rozwiane, więc po prostu stajemy na głowie, żeby ten wyścig się odbył i on się odbędzie. Co prawda odbędzie się troszkę przy mniejszym zabezpieczeniu niestety, no bo tutaj, tak jak wspomniałem,
No te służby niektóre zajęte są czymś innym w tej chwili, tak?
te służby tak, czymś innym w ogóle i nie ma się co dziwić naprawdę i też zawodnicy będą musieli to po prostu zrozumieć. Natomiast my tutaj ze swojej strony będziemy się starać, żeby to i tak jak najlepiej zabezpieczyć. Będą motocykle, będą samochody. Także myślę, że tutaj i tak to będzie fajnie zorganizowane. Reszta wszystko zostaje tak jak miało być, więc no tylko z tej strony tutaj mamy taką małą zmianę. No i mamy nadzieję właśnie, że ta impreza będzie takim swego rodzaju momentem dla tych ludzi, dla ich rodzin też, że będą mogli się na chwileczkę oderwać od tej, no niestety przykrej dla nas rzeczywistości.
Jest nam to wszystkim potrzebne, z pewnością, bo musimy czasem się oderwać. Musimy, ja tak samo mówię o swoich komentarzach, kiedy idę komentować wyścigi, wiadomo, no wychodzę z zupełnie innej sytuacji, wchodzę w zupełnie inną, ale to jest dla jakby własnego komfortu psychicznego, żeby samemu być zdolnym dalej działać, dalej coś robić dobrego, no to my też się musimy jakoś zbierać, my też musimy jakoś sobie samym pomagać. Powiedz mi jeszcze, czyli zabezpieczenie będzie, tylko będzie troszeczkę inne niż w zeszłym roku.
Tak, zdecydowanie. No będziemy po prostu się poruszać raczej w ruchu powiedzmy półotwartym, gdzie no my będziemy swoimi wolontariuszami i wolontariuszami z różnych gmin jakby zabezpieczać te newralgiczne momenty. I tak jak mówię, motocykle, samochody będą, natomiast no trzeba mieć to na uwadze, że jednak mimo wszystko no nie będzie to pełne zabezpieczenie i trasa całkowicie zamknięta, bo po prostu nie jesteśmy w stanie tego zrobić w tym momencie i tyle, no nie? Ale mówię, że tak jak mówię, no myślę, że też zawodnicy to zrozumieją i jakby będą mieli to na uwadze po prostu. Nie?
Zapisy trwają.
Tak, zapisy trwają, natomiast trzeba mieć na uwadze to, że obecnie mamy 256 osób zapisanych,
Wow.
tak, a limit mamy 300. Jeżeli ktoś jeszcze się nie zapisał, to <laughs> tak, dokładnie.
Szybciutko, szybciutko od razu wskakujcie do komputerów, jeśli ktoś ma ochotę.
Rura CC, tam wszystkie informacje co do zapisów. Więc jeżeli tak mówimy, tutaj ktoś się nie pospieszy, to może się okazać, że niestety, ale tego miejsca braknie.
Z uwagi na tą sytuację, o której przed chwilą powiedzieliśmy, niestety nie możemy przyjąć nawet więcej ludzi, jeżeli byśmy chcieli, bo tu już wchodzą kwestie bezpieczeństwa. Po prostu te 300 osób i koniec. Mieliśmy taki plan, zanim wybuchła wojna, bo przewidywaliśmy trochę to, że widząc, co się dzieje po zapisach, że może być tak, że ten limit pęknie i wtedy mieliśmy taki plan, że po prostu pozwolimy wystartować ludziom, którzy się, powiedzmy, zapiszą na ostatnią chwilę albo będą chcieli przyjechać, przy czym nie dostaliby, powiedzmy, pakietów startowych pełnych, które są same w sobie super, uważam. Natomiast no, przy obecnej sytuacji jakby problem z zabezpieczeniem trasy nie będziemy ryzykować.
Marzy ci się taka impreza, w której wystartuje jak w etapach, nie wiem, Tour de Pologne czy Tour de France, parę tysięcy osób? Czy nie?
Marzy mi się.
Czy to jest taki fajny, kameralny wyścig?
Nie. Nie, marzy mi się. Ja jestem tego zdania, że jeżeli jest szansa, to chcę się rozwijać, chcemy rozwijać tą imprezę. Nie ukrywam, że przy obecnym wsparciu, które mamy ze strony właśnie chociażby hotelu i teraz w ogóle tych firm, które się włączyły też, bo o tym też warto powiedzieć, że nagle po pierwszej edycji wiele, wiele firm samych, wiele w ogóle organizacji samych do mnie zadzwoniło i zapytało: słuchaj, no, będziesz to robił, bo my chcemy w tym brać udział, nie? My wam coś pomożemy, zasponsorujemy i tak dalej, więc to był taki fajny dla mnie też taka zwrotka, że no okej, czyli się udało, czyli fajnie rzeczywiście poszło. Nie, więc jakby jeżeli tylko będzie taka możliwość, że będziemy się chcieli, że będziemy dali radę się rozwijać, no chociażby ze względu na to, że właśnie czasy też pozwolą na to i jakby znowu się nie stanie nic niedobrego i nieprzewidzianego, to tak, jak najbardziej. Ja ogólnie chcemy w przyszłości być najlepszą imprezą na najlepszym poziomie w Polsce. Tak, zdecydowanie tak. No. Tym bardziej, że mamy ku temu przede wszystkim teren i myślę możliwości, a przede wszystkim mamy do tego świetnych ludzi, bo to mówię, to nie jest tak, że ja jestem tylko osobą, która gdzieś tam zawsze nad wszystkim czuwa i decyduje o większości rzeczach, natomiast to wszystko robi ekipa, którą mam, a mam ją świetną.
Słuchajcie, więc Rura na Kocierz, powiedz jeszcze raz, kiedy?
9 i 10 kwietnia. Zapisy do 6 kwietnia, aczkolwiek, no, tak jak przed chwilą powiedzieliśmy, <laughs> wątpię, żeby do 6 kwietnia coś zostało, ale 9-10 kwiecień, zapraszamy Was gorąco i serdecznie.
Rura CC.
Tak, dokładnie.
Rura CC, tam można się zapisywać. No i ja mam nadzieję, że rzeczywiście pomimo tych wszystkich problemów, pomimo tego czasu trudnego, w jakim w tej chwili żyjemy, uda się tę imprezę zorganizować. W ubiegłym roku skąd był zwycięzca?
Z Ukrainy.
Są jacyś Ukraińcy też zapisani na ten rok?
Tak, są. I myślę, że to, że zwycięzca był z Ukrainy w tamtym roku, to był chyba jakiś taki, to jest chyba jakiś taki dobry znak, dobry omen i słuchajcie, będzie dobrze.
Ciekawe, czy oni będą mogli przyjechać, to jest jeszcze zupełnie, zupełnie inna sprawa.
Dokładnie.
Ale słuchajcie, jeszcze raz, Rura na Kocierz, a do tych instytucji i organizacji, które się pozgłaszały, to TurDeTur też dołączył jako partner medialny, także mamy nadzieję, że to będzie naprawdę fantastyczna impreza. Dziękuję Ci.
Dzięki wielkie.
I zapraszamy.
Cześć. Do zobaczenia.